A teraz część druga. Czytanka. Czytanka na temat źrebaka. Na pastwisku biały koń. Koń je trawę. Obok konia mały konik. Ten mały konik to źrebak. Źrebak jest zawsze blisko mamy. Mama źrebaka to klacz. Ona karmi konika swoim mlekiem. Niedaleko jest źródło. Tam konie piją wodę. Dookoła źródła leżą kamienie. A teraz przeczytam Wam, jak, jak powinniście się nauczyć czytać. Na pastwisku biały koń. Konie trawę. Obok konia mały konik. Ten mały konik to źrebak. Źrebak jest zawsze blisko mamy. Mama źrebaka to klacz. Ona karmi konika swoim mlekiem. Niedaleko jest źródło. Tam konie piją wodę. Dookoła źródła leżą kamienie. A teraz, dzieci kochane, podkreślcie wszystkie te wyrazy, które mają y, literkę ź. Prawda? Czyli trzeba będzie podkreślić te wyrazy, które i znaleźć te wyrazy, które mają literkę ź. Zapraszam na część trzecią.